Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie we wtorek i zapraszam na vloga. Dawno się nie widzieliśmy, no jakieś chyba 2 tygodnie, bo ostatnio we wtorek 2 tygodnie temu byłam na zakupach, a teraz też za mną, zobaczcie. Zakupy, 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 zakupy. Wczoraj byłam na zakupach, zdecydowałam się na wyjście po 8, wróciłam przed 11, więc już po prostu tylko wszystko wyciągnęłam, co do lodówki, to do lodówki, co do zamrażarki, to do zamrażarki, a resztę zostawiłam i dzisiaj muszę to wszystko oporządzić, z lodówki do zamrażarki poukładać, ogarnąć, zobaczyć, sprawdzić, półki, nie półki i tak dalej. Myślę, że zrobiłam zakupy na 2 tygodnie. Zajęło mi to jakieś 2,5 godziny. Niestety czekałam przed sklepem, ale się tego spodziewałam. Czekałam też w sklepie w kolejce i co ja mam pod okiem dziwnego. Ale bardzo, bardzo się cieszę, że zakupy już zrobione i też te świąteczne i takie normalne. No i myślę, że to tak na 2 tygodnie starczy, na to liczę. Chociaż jeszcze tak naprawdę muszę pojechać tutaj do lokalnego sklepiku dokupić kilka rzeczy, ale to mnie aż tak nie stresuje, bo tu nigdy nie ma kolejki przed sklepem, jest mało ludzi, tak swojsko, jakoś tak bezpieczniej się czuję. A te duże zakupy tak mnie stresowały, że stwierdziłam, dobra, przy poniedziałku je zrobię i nie jadę nigdzie, nie ruszam się. Mamy swój ogródek do dyspozycji, także to nam musi póki co wystarczyć, ale pogoda jest przepiękna, więc siedzimy sporo na dworze. No ale jest dopiero godzina 7, <laughs> także jeszcze się nigdzie nie wybieramy. Ja ogarniam póki co komputerowe, zdrówko, komputerowe sprawy. Hania tam, o, już idzie. Myślałam, że je śniadanie, a już idzie, ale nie doszła w końcu. <laughs> Także ja najpierw komputerowe sprawy, dobudzam się, kawkę, no a później zabieram się za tę kuchnię, no i zobaczymy, co jeszcze na pewno dzisiaj. Kuchnia, podwórko, muszę, oj, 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 muszę kilka rzeczy pozamawiać, także no mam nadzieję, że spędzimy miło ten domowy dzień. I tak na, no ta już zrobi swoje porządki, tak na wyjazdowy, wychodny. Nie ma szans. Ja się śmieję, ale powiem Wam, że z każdym dniem mam się psychicznie coraz gorzej, ale może pozytywna energia. Nie gadajmy o tych złych rzeczach. Zapraszam na vloga.
I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it or not, there is a moment meant for us. And now you made it, but I.
Okej, to ja standardowo, jak w każdym chyba daily vlogu, co rano zabieram się za ćwiczenia. Nowy film się opublikował dla Was. Jak ktoś jeszcze nie widział, to zapraszam. To jest taki kryzysowy foodbook, co teraz można jeść, żeby nie chodzić codziennie na zakupy.
Takie propozycje. A ja ćwiczę i dzisiaj mam znowu HIIT. I pokażę Wam, bo często mnie o to pytacie. Ja sobie w każdą niedzielę robię taką rozpiskę mniej więcej. Tak to wygląda. Tu mam swoją nomenklaturę, ale wiem wszystko, o co chodzi, ale może ktoś też będzie wiedział, o co chodzi. No i tak sobie sprawdzam codziennie, co tam mam ćwiczyć, mam zaplanowane. No i jakoś mi idzie, także lecimy.
But I already played this, not interested. Open your eyes, let's get it done. Take my hand, just follow me. Shadow and me are one.
A co to za śmieszuś już tutaj wstał? Dopiero mama skończyła ćwiczyć. Ciu, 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 ciu. Czytasz bajeczkę sobie? O, ty to jesteś fajna dziewczyna. Idziemy na dół? Hanunia. No Nunia. Coś Hania miała ekspresową drzemkę półgodzinną, ale ostatnio tak ma rano, pół godziny 40 minut, a później nawet do półtorej godziny dochodzi. I jak była mała, to spała tak tylko po pół godziny, ale kilka razy. I w pół godziny nie dało się nic zrobić praktycznie, a teraz półtorej godziny to ja, słuchajcie, jestem w stanie tyle zrobić. I ktoś mi ostatnio napisał, że na pewno mam opiekunkę, skoro robię tyle rzeczy w domu. Nie, jestem zorganizowana, nie mam opiekunki. Mam też bardzo, <laughs> bardzo grzeczne dziecko, to też jest fakt, które lubi się bawić samo. I jeszcze coś. A, no i właśnie, i doceniam <laughs> każdą minutę. I w półtorej godzinnej drzemce jestem w stanie dużo zrobić. A, bo ta osoba też napisała, że przecież kiedyś mówiłam, że moja córka nie ma drzemek. Nie, zawsze miała drzemki, tylko wcześniej to były takie turbo drzemki, ale wiecie, dziecko się zmienia tak naprawdę każdego, no może już teraz nie tygodnia, ale miesiąca na pewno. Dobra, lecimy na dół, chociaż chciałabym sobie jeszcze poodkurzać górę. No i zabieram się za sprzątanie tej lodówki, zamrażarki i muszę się umyć. Obowiązkowo.
Właśnie przed chwilą przyszedł też mój trzeci zestaw do filmu Mierzymy dresowego. Także cieszę się, jeszcze 1,5.
Mówię 1,5, bo kupiłam 5 zestawów, w tym 4 gotowe zestawy i 3 już mam, na jeden czekam, a jeden zestaw skompletowałam, osobną góra i osobno dół. Tylko, no właśnie mam problem, bo z tą górą, jak już zamówiłam, to napisali mi, że trzeba czekać nawet dłużej niż 14 dni. Uważam, że ta informacja powinna być najpierw na stronie, a nie po tym, jak już złożyłam zamówienie. I nie wiem, czy w ogóle będę czekać do filmu z nagraniem tej góry, no bo przy niektórych rzeczach mam tylko 14 dni na zwrot i nie wiem, jak to mi się tam ułoży. No ale i tak jeszcze czekam. Najwyżej pokażę Wam 4 komplety i jeden dół. W każdym razie paczki schodzą, schodzą, a z kurierami się nawet nie widzę, dzwonią, zostawiają i odchodzą, a ja sobie biorę paczkę. Także
Środki bezpieczeństwa tego typu zachowane. Dobra, jeszcze posprzątam, jak już jestem dalej brudna. W ogóle opaliłam się wczoraj, bo chwilę byliśmy na dworze. To posprzątam dół, no i dopiero później się zabiorę za lodówkę. Albo pójdziemy na dwór, albo zobaczymy.
Oh, the sky is on fire. The lake has turned to a golden sun. Oh, I'll never get tired. I just wanna dance, just wanna run.
Okej, ja już mam posprzątane i sama też jestem umyta. Piękna pogoda, okno otwarte, cieplutko, wpada takie świeże, wiosenne powietrze z lasu zawiewa. Szkoda, że do lasu iść nie można. No a ja w ogóle nie mogę na razie wyjść, bo ogarnęłam zamrażarkę, suche produkty, no i zostało mi na koniec najgorsze, lodówka. No i część rzeczy oczywiście do zamrażarki. Są tam też stare rzeczy, nie takie stare, żeby je wyrzucić, ale takie stare, że koniecznie trzeba <laughs> coś będzie z nich dzisiaj zrobić. No i dzisiaj mamy obiad, więc może jakieś drugie śniadanie, może jakąś kolację, coś wymyślę. Ale żeby to w spokoju, ciszy i skupieniu zrobić szybciutko raz, raz, to Hania idzie na dwór z tatą. Staramy się teraz przynajmniej 2 razy dziennie wychodzić. I przed pierwszą drzemką, przed obiadem i po drugiej, przynajmniej te 2 godziny, czasami nawet więcej spędzać na dworze, pogoda jest przepiękna. No i doceniamy bardzo to, że mamy ten kawałek ogródka, na który wyjść możemy i dziecko się też świetnie tam na dworze bawi. Przychodzi taka <laughs> głodna i zmęczona, także to jest świetny sposób. Piaskownicę dzisiaj muszę tylko zamówić, ale to Wam później pokażę, co tam wypatrzyłam na Allegro. A póki co, no zabieram się tutaj za ogarnianie tych warzyw, owoców. I przy okazji porządków oczywiście jeszcze dopisuję do listy takiej drobniejszej, już o wiele, wiele drobniejszej, co mam jeszcze kupić tutaj w lokalnym sklepie, że jak już pojadę, to już też zrobię takie zakupy, żeby znowu tam przez dłuższy czas nie jechać. Chociaż tak jak mówiłam? Tutaj chyba mówiłam, no. Tam jest, tutaj u nas jest znacznie lepiej. Ale jeszcze musztarda. Musztarda, bo będziemy robić sałatkę, no taką warzywną, wiecie, jarzynową, ziemniaczaną, różnie się <laughs> nazywa, na święta. No jestem ciekawa, co wy robicie na święta. My chyba zrobimy po prostu sernik, sałatkę jarzynową, jakieś jajeczko i białą kiełbaskę. O, białą kiełbasę jeszcze. No bo jesteśmy sami, nie przejemy, nie? Nie ma się co najadać sami w trójkę. Hania tam nie je dużo, więc jest mi strasznie szkoda, strasznie, strasznie, to tak naprawdę strasznie, że nie jedziemy do rodziny, no i pewnie wiele, wiele, wiele z Was ma te same odczucia i problemy. Mam nadzieję, że <laughs> Że Boże Narodzenie spędzimy wszyscy rodzinnie razem i że jeszcze bardziej dzięki temu rodzinę docenię. Of course, słuchajcie, tu mam taką czarodziejską szufladę. Nawet czysta, to już usprząta czarodziejska, bo są w niej rękawiczki. I wszystkie worki, które wczoraj pobrałam, nie wiem już, czy wyrzucać, bo przecież wirus na nich może być. Ja tam jednak mimo wszystko nie zapominam dbać o środowisko. Recyklinguję, używam na pampersy, na pieluchy, no w każdym razie nie wyrzucam jednorazówek.
I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it or not, there is a moment meant for us. And now you made it, but I already played this. Not interested. Open your eyes, let's get it done. Take my hand, just follow me. Shadow and me are one.
Dobrze, i tutaj tym sposobem zostało mi trochę rzeczy, które trzeba bardzo szybko zjeść albo niestety już wyrzucić, ale chyba nic tu nie będę wyrzucać. To jest tylko nowe. Także postaram się coś z tego wykombinować. Mam nadzieję, że cokolwiek się uda. Tu mam jeden kabanosik, to sobie zjem. No i zaraz zobaczymy. Brokuła ugotuję Hani pół i marcheweczkę, to sobie zjem na jakiś lunchik i zobaczymy, co dalej. Właśnie wyciągnęłam ciasto, bo pewnie ono mi pomoże. Z wieloma rzeczami też jest taka, że jak się obierze, <laughs> pokroi i poda, to zostanie zjedzone, a jak tak leży, to będzie leżało. Także jabłuszko też zagospodarowane. Prawda jest też taka, że tego kawałka boczku ani tych pieczarek nikt by nie zjadł, a jak jeszcze obiorę do tego cebulę i pokroję i wszystko podsmażę, wrzucę z sosem i serem w ciasto francuskie, zawinę, to każdy zje. Zaraz zobaczycie. No może nie jak każdy je, ale jak to robię. Także przetwórstwo się dzieje. Kukurydzę na przykład musiałam wyrzucić, no ale to i tak nie, to mnie całą. A, jeszcze trochę fety dodam, bo jest otwarta, także takie zawijaski na winie, czyli to, co Wam zostaje, ciasto francuskie, jest klasa.
Oh, the sky is on fire. The lake has turned to a golden sun. Oh, I'll never get tired. I just wanna dance, just wanna
Do miseczki wsypuję trochę oregano, drugą dziurką. Pieprz, sól tu i wysypało mi się na ciasto, ale nie szkodzi, bo to i tak tam będzie lodowało. Lądowało trochę oregano, za dużo, nie umiem jedną ręką. Trochę śmietany, która poszłaby i tak do śmieci pewnie za niedługo. I koncentrat pomidorowy. Muszę co prawda go otworzyć, ale za kilka dni robimy leczo, także to też jest pełne wykorzystanie, na pewno się nie zmarnuje. I to będzie mój sos. Dodałam jeszcze tutaj resztki fety i halloumi i teraz zawijam. No i na chwilę do piekarnika i zaraz będzie gotowe. Nie wiem, która jest godzina, bo włączyłam piekarnik. 13. O, piekarnik się już nagrzał. No, 13, więc to będzie takie drugie <laughs> śniadanie. Zjemy po prostu obiad później, obiad o kolację. Najważniejsze, że się nie zmarnowało jedzenie. To jest zawsze bardzo ważne, a w tych czasach szczególnie. Także zawijam i do piekarniczka. A ja z tego wszystkiego zapomniałam nawet o jakiejś pielęgnacji <laughs> podstawowej, porannej, bo chciałam szybko, szybko ogarnąć, bo tak jak mówię, wczoraj przyjechałam i większość rzeczy w ogóle nawet rzuciłam na blat. Także teraz pielęgnacja. Szczerze, no już jest pierwsza godzina, więc nie chce mi się malować. Tak pomyślałam, a dzisiaj się pomaluję, bo przecież vlog, to żeby do Was jakoś wyglądać, a potem pomyślałam, po co mam wyglądać, jak i tak rano wam się pokazywałam bez makijażu. Teraz jest różnie. Czasami mam ochotę się po prostu pomalować, żeby wyglądać jak człowiek. Czasami tam jest jakieś zgrupowanie, zbiorowisko ludzi. Czasami mam ochotę przetestować jakieś kosmetyki, też razem z wami, albo i bez was. Także czasami się maluję, a czasami nie. Ale z tego, co widziałam, jak pytałam was na Instagramie o to, jak wy się macie w tych czasach, czy się malujecie, czy właśnie nie, to głównie zauważyłam, że odpowiadałyście, że raczej wasze buzie odpoczywają i nie używacie makijażu, także ja dzisiaj <laughs> będę z wami solidarna. A może później wyjdę z Hanią, to się jeszcze trochę opalę. Tak jak mówię, wczoraj ściągnęłam wieczorem koszulkę, jak wróciłam już z zakupów i mówię, ja się opaliłam. Na dekolcie, co prawda, ale właśnie miałam taki dekolt w serek i opalona byłam. No i to tyle. Dziękuję. Jeszcze włosy ogarnę, czyli założę opaskę.
No i proszę, chwila i z resztek powstało takie coś. A Hania przyszła z dworu i rzuciła się na jabłko <laughs> i brokuła.
Okej, Hania zasnęła, to ja jeszcze skoczę tutaj tylko do sklepu. Tutaj jakoś mnie tak nie stresuje. Tutaj jest mało ludzi, znam te panie, jakoś tak się raźniej czuję, ale no już pojadę, zrobię jeszcze kilka rzeczy dokupię, których nie było i już po prostu absolutnie z głowy wyrzucę zakupy. Także jadę, ale to pewnie mi zajdzie niecałe pół godziny. Zapytacie mnie, czy były drożdże w sklepie, bo w Biedronce nie było. Były. <laughs> Pół kilo. Kto teraz wygrał? Kto chce trochę drożdży, wysyłam. A poważnie mam nadzieję, że się znajdzie jeszcze miejsce w zamrażarce, bo naprawdę panie pozamawiały półkilowe <laughs> kostki drożdży. Po co się rozmieniać na drobne? Tak wszyscy płaczą, że drożdży nie ma. Ja mam pół kilo, a półka jeszcze pełna. Także po prostu szaleństwo, ale już z paniami uzgodniłam, że muszę zamrozić, bo inaczej będę cały czas piekła. Także drożdże rules.
Hania dalej śpi, więc ja korzystam i robię zakupy online. Zrobiłam już zakupy w aptece, mleko, pampersy i takie tam. Ale i nocnik też kupiłam, ale miałam wam pokazać piaskownicę, chcemy jej kupić. Taką, żeby była zamykana, żeby kotki do niej nie wchodziły i całkiem fajna, właśnie z ławeczkami, zamykana i myślimy o czymś takim. No, okazało się, że mam jeszcze Allegro Smart. Myślałam, że już mi się skończyło, a nie. Także zaraz coś kliknę. Jaki fajny bobo. Słuchajcie, u mnie ozdoby świąteczne też się pojawiły. Skromne, bo skromne, ale coś jest.
Tak naprawdę to w zeszłym roku kupiłam tylko troszkę ozdób i mówię, a przynajmniej w przyszłym roku będę mogła sobie coś dokupić. No bo wiecie, jak taki full service zrobicie, to już później w przyszłym roku na kolejne lata nie ma sensu. Ale w tym roku to się nawet nie chce. Człowiek nie myśli o czym? O ozdobach świątecznych. O świętach myśli, no ale te święta będą, myślę, że wyjątkowe dla wielu, wielu z was, z nas. Szkoda, że ten wyjątkowy, że ten przymiotnik ma w tym roku właśnie taki wydźwięk. Ale może właśnie bardziej docenimy to, co mamy, albo no to, co mamy, dokładnie. Także myślę, że we wszystkich sytuacjach trzeba dostrzegać pozytywy. W zasadzie ja mam zaplanowany ten vlog na sobotę, czyli już na Wielką Sobotę, czyli jutro są święta, więc też będę Wam życzyć wszystkiego dobrego, ale to jeszcze chwilę chyba, chociaż ja już jestem taka zmęczona. Nie wiem dlaczego. Znowu jak dzisiaj nic konkretnego nie zrobiłam, a jakoś tak, no po prostu, czasem są takie dni. Poszłyśmy jeszcze z Hanią oczywiście na dwór, pobawiłyśmy się i wróciłyśmy i też się pobawiłyśmy, no i spać. A ja teraz nie wiem, co ja będę robić. Właśnie chyba się położę i coś może obejrzę. Zaczęłam w ogóle oglądać Ślub od pierwszego wejrzenia.
Bo powiem Wam, że już w tym wszystkim miałam taki kryzys mentalny, że powiedziałam sobie, jak nie włączę czegoś, co mnie totalnie odmóżdży i odlecę gdzieś w inną krainę, to zwariuję. Nie wiem, dlaczego padło na to, bo akurat chyba miałam player na telefonie. Mogłabym oglądać 1000 innych rzeczy. No i pewnie zaraz może właśnie czegoś poszukam nowego do oglądania. Tylko to musi być super wciągające i super właśnie takie oczyszczające głowę, żeby człowiek nie kminił, nie zastanawiał się, tylko przyjmował jakąś nawet taką papkę, byleby to nie była papka informacyjna. Powiem wam, że ja już świruję, noś maskę, nie noś. Nie, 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 nawet nie chce mi się rozmawiać o tym i myślę, że wiele z Was też tak ma. Ale dlatego właśnie staramy się żyć tak normalnie, wykonywać te codzienne czynności. Mamy też swój taki jakiś rytm dnia, widzieliście mniej więcej. Jakoś go wyznaczają drzemki mojego dziecka, spacery. Spacery, teraz to już spacery, to jest dużo powiedziane. Wyjścia po prostu na podwórko. No i jakoś funkcjonujemy. Jeszcze się z Wami nie żegnam, jeszcze na pewno Wam złożę życzenia, ale może jeszcze coś Wam pokażę, może jeszcze poopowiadam, chociaż już jest 21. No nie wiem, zobaczymy. Jeszcze się nie żegnam przez chwilę.
Powiem Wam, że ja już tu w zasadzie dzisiaj nic ciekawego nie porobię. Idę się myć i za każdym razem jak tutaj jestem, to obiecuję wieczorną rutynę, ale w tym miesiącu już na pewno będzie. Obiecuję, na 100%. Dobra, idę się myć, a Wam, kochani, moi drodzy, życzę spokojnych świąt przede wszystkim i zdrowych, żebyście wypoczęli przede wszystkim psychicznie, bo myślę, że w tym czasie to nam wszystkim jest potrzebne. I skupmy się na tych dobrych stronach, które mamy. Teraz więcej tych złych, ale jak się będziemy skupiać na dobrych, to też wiecie, przyciąga się ta energia. Mi się tak przynajmniej wydaje. No i tyle. Dobrego wszystkiego. Odpoczywajcie. Fizycznie, psychicznie i cieszcie się tym, kogo macie obok siebie. A ja żegnam się z Wami i do zobaczenia za niedługo.